Witam Was, moi drodzy, na kolejnym filmie na Świecie Bajo. Idziemy sobie w tej chwili otworzyć folię. Zamknąłem ją na noc, gdyż temperatura ostatnich trzech dni w nocy jest około dziesięciu stopni. Także stwierdziłem, że zamknę sobie na noc folię. Idę ją teraz otworzyć. Jest przed siódmą. Słoneczko świeci, więc zapowiada się dzisiaj słoneczny dzień, ciepły. Wczoraj wieczorem podlewałem. Oczywiście wczoraj padało. Cały dzień, można powiedzieć, padało u nas. Tak tutaj się prezentuje moja folia. Trzeba, myślę, jeszcze okienko też otworzyć, bo dzisiaj może być naprawdę ciepło. Sprawdźmy sobie temperaturę, ile jest w tej chwili. dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem stopni. Tu jest termometr, tak. Cebula suszy się, jeszcze trochę tu poleży. Jak widać, pomidorki dojrzewają. Z tej strony przejdziemy sobie. <clears throat> Za chwileczkę sobie zerwę te, które już nadają się do zerwania. Tutaj taki wielki. Ale już widzę na niektórych liściach dostaję takich brązowych plamek. Tutaj też trzeba by sobie coś popryskać tutaj. Nie wiem, czy się dzisiaj wyrobię, bo czasu mało. Jest sobota. Ostatnio dosyć imprezowe weekendy w rodzinie. Praktycznie co tydzień, co dwa tygodnie coś tam nam wypada. I dzisiaj też o czternastej mamy imprezkę w rodzinie, więc nie za dużo czasu mi zostało. A jeszcze trzeba się wyszykować.
Musiałbym trochę liści tutaj poobrywać. Lewa strona tutaj też już zaczyna powolutku dojrzewać. One były później sadzone, jak pamiętacie. Aczkolwiek były sadzone w tym samym czasie co ten, a z tamtego już zrywałem pomidory. No zobaczcie, jaka wielka rzodkiew. Pokażę ją dzisiaj lepiej, bo ostatnio słabo ją tutaj nagrałem. Ma bardzo, tak jak wspominałem wcześniej, ma bardzo fajne różowe kwiatki. Delikatny róż taki. I tutaj, moi drodzy, zobaczcie, jeśli nikt nie widział jeszcze do tej pory, skąd biorą się nasiona rzodkwi, rzodkiewki, to właśnie stąd mają takie fasolki, które po rozłożeniu, jak, jak już dojrzeją, w środku będą nasionka, tak? Później się to łuska i można pozyskać własne nasiona rzodkiewki. Sałata powoli już zaczyna się robić w kłębek, w kulkę. Także jeszcze trochę i tą już będzie można zrywać. Jak wiecie, sadziłem je w różnych okresach, więc jedne są większe, jedne są mniejsze, jedne są całkiem małe, niektóre e, gdzieś tam gorzej sobie radzą. Tutaj już też zaczynają się kulki formować. Ta jest największa. Tutaj ten jeden ogórek z tych długich sałatkowych, które mam. Musiałbym go też od góry e, gdzieś tam z tych liści. Jest on pierwszy tutaj od drzwi zaraz i w sumie ma chyba najchłodniej z tej strony. Dostał takich już liści brzydkich. Trzeba by to wszystko oberwać i spuścić sobie na dół. A tutaj ta część, która puścił bokiem, yy, tak, cały czas ma ładne liście, ładne kwiatki. Wtedy zastąpi mi tutaj tą część. Jeśli starczy czasu, to dzisiaj się tym zajmę. A teraz idę otworzyć jeszcze okienko. Mogę Wam jeszcze pokazać tutaj tą cukinię, z którą też trzeba coś zrobić. Wczoraj sobie zerwałem taką jedną dużą, zostawiłem specjalnie, żeby było w ramach takiej ozdoby, tam koło donic z kwiatami sobie wyłożyłem. Później jeszcze pokażę, jak ona wygląda. Co roku zostawiam taką jedną czy dwie większe. No tutaj też trzeba by było troszeczkę powyrywać tych liści.
Mm. Ale słodziutkie. Tutaj też coś, nie wiem, czy to spalone jest od folii, że odbijało, bo tak zauważyłem, że z tej strony mm, to się pokazuje, z tej strony nie ma, a z tej jest. Jak wiecie, folia dosyć mocno oddaje, aczkolwiek no tutaj praktycznie dotyka samej folii i, i tam zobaczcie też olbrzymie liście i im nic nie jest. A tutaj jednak na tej porzeczce coś się zadziało. Musiałbym poczytać, bo nie znam się tak na porzeczkach, co to mogłoby być. Jeśli wy wiecie, to piszcie w komentarzu. Zobaczcie, taki od brzegu zaczyna się liść brązowieć. Tutaj takie sterczące, właściwie bez liścia, łodygi. Nowe tutaj wypuszczają, tak? Listki. Nie wiem, dajcie znać, jeśli wiecie, od czego to. Przejdźmy sobie tutaj. Tutaj też wczoraj trzy takie średnie zerwałem. Dwie zerwałem zbyt późno nawet, więc dałem sobie je na kompost. Tą dzisiaj urwę, żeby nie przerosła za mocno. Już dwa razy ścinałem yy, tą siedmioletni szczypior tutaj. Odbił po raz kolejny. Wykosiłem całkowicie miętę. Była już takie ponad metr yy, sterczały, zaczęła się robić brzydka, więc ją całkowicie ściąłem, wyciąłem. Odpuściła, jak widać, piękne, młode pędy. Znowu będę mógł sobie zrywać do lemoniady z sokiem. Zobaczmy jeszcze ten agrest, czy on tutaj się odratował po tym upadku drabiny, która tutaj na niego wiatr mi przewrócił. Praktycznie cała tutaj strona była, no jak widać, obdarta z kory i no bałem się, że coś się z nim tutaj jednak może zadziać, że on nie przetrwa. Na szczęście nie został złamany i pozwoliłem mu puścić tutaj boczne takie pędy. Nie obciąłem tego, żeby się trochę rozkrzewił, bo bałem się, że coś może się zadziać z tą częścią, ale wygląda na to, że będzie chyba wszystko z nim ok. Dam tutaj jeszcze palik taki do pomidorów, jak się stosuje, i podwiążę to wszystko, żeby to się trzymało.
No i w przyszłym roku będę to sobie tutaj już formował, tak jak by to miało wyglądać. Mój bajzel tutaj, no nie ma czasu kiedy kończyć. Ja nawet wam nie będę pokazywał tego syfu, bo ja jak idę, to aż głowę odwracam. Otworzymy sobie okienko. Wita nas taka piękna rzodkiew tutaj. Bardzo mi się podoba. Jak uważacie? Moim zdaniem super. Truskaweczki, jak widać, jeszcze kwitną. Jeszcze gdzieniegdzie czerwone się trafią. Zielone też całkiem sporo. Ona będzie dawać owoce do późnego października. Hmm. Za chwileczkę sobie podejdziemy do jedynego krzaka pomidorów, który mam tutaj pod domem na zewnątrz. Też yy, ma parę zielonych pomidorków. Tym krzakiem w ogóle się nie zajmuję. Zobaczcie. Tym krzakiem w ogóle się nie zajmuję. Tutaj on sobie tak leży. Tak urósł i tak yy, tutaj nic z nim nie będę robił. Nie będę przerywał żadnych wilków, nic. Po prostu na dziko. Yy, zobaczymy. Może uda się tutaj zerwać chociaż te parę pomidorków, które tu są. Chyba że może bym go trochę teraz przerwał. Ja jeszcze zobaczę. Słuchajcie, fasola, tu jak wiecie, cebula została już wyrwana. Zostawiłem tylko te najmniejsze, które jeszcze zdecydowałem, że mają okazję trochę podrosnąć, ale za chwileczkę też je wyrwę stąd, bo chcę tu wszędzie posiać rządek przyrządku fasoli jeszcze na późny zbiór. No i tutaj fasolka, tak. Już yy, dwa razy zrywałem fasolkę z tych krzaków. Sałata, rzodkiewka, już tu wszystko powylatywało. Za dwa dni może znowu gdzieś coś już tu będzie do oberwania. Tu gdzieś przeoczone zostało ostatnio chyba. Takie fasoleczki były zrywane. Z fasolką za długo też nie można czekać, bo dostanie łyka. No i tutaj sałata, jeszcze reszta. Nie wyrywam, jak urywam sałatę i zostawiam na późne zbiory, to nie wyrywam jej całkowicie. Zostawiam coś takiego i potem z tego robi się coś takiego. I zawsze można sobie obskubać troszkę listków. Tutaj yy, takie coś zostawiam, bo mam sąsiada, który ma kury i po prostu on mi jajka, ja mu zawsze coś tam z ogrodu dorzucę. Kurki bardzo lubią sałatę, także yy, no jeszcze parę mu tutaj zostało.
W międzyczasie tam pod folią oczywiście będzie, będzie też trochę sałaty. I co, moi drodzy, to tyle. Może pokażę wam jeszcze ogórki na zewnątrz. Wczoraj zrywałem, no to było takie wiaterko. Jeszcze nie zaprawione, co prawda leżą w garażu, bo wieczorem zrywałem. No one tutaj już, jak widać, środkiem, środkiem się zaczynają takie brzydkie robić. Ale jeszcze trochę ogórków będzie, tak? No widzę, już tutaj przez noc e, popodrastały trochę. Dosyć długo stały. Moi drodzy, praktycznie w ogóle nie, nie, ros, nie rosły. Takie były jak tutaj i dzień w dzień zaglądałem, tydzień, one stoją i stoją. No codziennie takie same są po prostu. Tak zimno było w nocy, że nie chciały rosnąć. Ale w końcu ruszyły. No i, i parę słoików tutaj z, z tego miejsca zerwałem i zaprawiłem. Parę słoików ogórków, tak? Jeszcze troszeczkę się zerwie tutaj tych ogóreczków. I to tyle, moi drodzy. Słuchajcie, ja się biorę za pracę. O czasu mało, a roboty jak zawsze dużo. Dziękuję Wam za oglądanie, subskrybowanie i lajkowanie kanału. Tych, którzy będą zainteresowani następnym filmem, to oglądajcie kanał, wrzućcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.